Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić pisankę z wydmuszki za pomocą frezarki do paznokci. Wcześniej przygotowałam sobie wydmuszkę, czyli z jednej strony zrobiłam większą dziurkę z tej grubszej strony, z drugiej strony nie robię żadnej dziurki, dlatego tutaj robię taką dość sporą dziurkę, żeby jajko mogło wypłynąć ze skorupki. Następnie skorupkę ugotowałam w łupinach cebuli i teraz będę robiła na niej różnego rodzaju wzorki za pomocą frezarki, do której mam takie różne końcówki. Już Wam pokażę, jaką ja końcówką pracuję. To jest końcówka z taką kulką na końcu. Nią się najwygodniej robi wzorki. Wcześniej już zrobiłam właśnie coś takiego za pomocą tej, tej frezarki, a teraz robimy sobie troszkę inny wzór. Zapraszam.
Taki mamy efekt końcowy pisanki. Może kreski nie są idealnie równe, ale ogólnie bardzo ładnie to wygląda. Frezarką jest dość ciężko zrobić idealnie równe linie, chociaż jakby się bardzo postarać, to w niektórych momentach naprawdę fajnie to wy-, wygląda równiutko. Myślę, że kilka pisanek jak zrobimy, dojdziemy do wprawy takiej, że będą idealnie równe linie. To jest dopiero moja druga pisanka, którą zrobiłam. Pierwsza jest taka. Będziemy ćwiczyć dalej. Następne na pewno będą super. Pozdrawiam i do zobaczenia. A jeżeli się podobają Wam moje pomysły, to proszę o subskrypcję, polubienie i o komentarze. Dziękuję. Do zobaczenia.